Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam wszystkich w kolejnym obsranym filmiku na naszym obsranym kanaliku. Jakiś kolorowy jestem, jakbym nachlany tutaj przyszedł. Nic nie piłem jak coś. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku. No w końcu, w końcu, kolejny odcinek z My Summer Car. Co wam powiem? Wiecie jak jest. Jest plan na dzisiaj. Jest plan. Przede wszystkim <laughs> trzeba odpalić tą Satsumę, bo w poprzednim epizodzie, jeśli dobrze kojarzę, odpaliliśmy, pojechaliśmy. I się zjeba. Wydaje mi się, że im dłuższa przerwa, większa pompa na tym wyczekiwanym odcinku. Dzisiaj raczej nie będzie ostrej jazdy, w sensie postaram się nie drzeć mordy. Jak ci fura zgaśnie, to musisz ustawić przepustnicze. Bieżność można ustawić w miarę na oko. W porządku. Ubicy nie wiem w tym rajdzie w bandę, coś bardzo się nie martw. Klasyczny odcinek, w którym nic nie robimy nasty. Dzisiaj pewnie powtórzę ten numer. Co do opon, nie musisz nigdzie ich zawozić, tylko możesz mechanika kupić, będę sobie jeden komplet. O, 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 to mi się podoba, widzowie. Nie wiem, czy mikrofon słabek. Bardzo dobra wiadomość. W takim razie, w momencie, w którym już to autko odpali, weźmiemy ze sobą zestaw kluczy i po prostu pod warsztatem u gościa zmienimy te koła. Wiecie, o co chodzi, żeby przeszło przegląd. Imagine, teraz jechać po koła, wracać na garażu, to zmienić na chuj. Wezmę lewara, wrzucę do, do, do bagażnika i zrobimy to na miejscu. Wiem, wiem, musicie czekać długo na odcinki, ale to się zmieni kiedyś, obiecuję. Przyjdzie dzień, że to się zmieni. Ostatnio uruchamiane dwudziestego dziewiątego października. Oj, oj, oj. Ja, ja wiem, że to jest gorąco, ale stary jakiś taki czerwony, bordowy się robi na tej kamerce. U mnie ta kamerka jest tak zjebana, panowie. U mnie w pokoju jest w miarę jasno, okej? Na tej kamerce to wygląda, jakbym kurwa siedział przy lampce kurwa naftowej jakiejś pierdol roku tysiąc siedemset piętnastego. Nie wiem, o co chodzi, ale nie będzie lepszej kamerki, widzowie. Nie, ch... Ta kamerka to jest w ogóle hit. Jak rusza kablem, to może mi się komputer wyłączyć. To nie żartuję, bo jest jakieś przepięcie, napięcie, czy, czy kurwa spięcie stare. Było tak na przykład, że jak włączyłem komputer właśnie z podłączoną kamerką, o to wyskakiwało. U S B woltaż, kurwa, jakieś takie rzeczy. Ja pierdolę, nie? Już zapomniałem, jak chujowo został skręcony ten samochód. Ty, ale wsiądę, zobaczę, czy to odpali w sumie. Czekaj. Dodaję gazu, nie? A, a nie jedzie, kurwa. Bo, bo słyszysz, w, w, w. Ale to nie jedzie coś. Aha, a może ręczny? <laughs> Właśnie, przecież my ręcznego nie przykręciliśmy, odpadł. Ja pierdolę. Ej, rozpalę grilla w ogóle. Żeby to piwskiem jakoś podlać, czy coś takiego, nie? Wiecie, na pewno tak robiliście, kurwa, jak byliście młodsi. Ja tak robiłem i nie wiem w sumie, jaki był tego sens, ale tak robiłem. Mam nadzieję, że mi się, kurwa, chałupa nie zajmie od tego grilla, bo to już nie takie przeboje były przecież. Czekaj, no bo linka idzie tutaj. Błagam, nie mów mi, kurwa, że ja muszę tym znowu na kanał wjechać, bo to się wkurwi. Ej, ja naprawdę muszę wjechać tym samochodem na kanał, nie? O kurwa, kiełbasy się chyba spaliły. I co, i one są do wyjebania, tak? Nie, nie mogę ich zjeść, dobra. Nie będzie więcej grilla chyba na tym kanale. Start a fire? I wrzucę tam stary akumulator, zobaczymy, czy wypierdoli.
Akumulator niestety nie wybuchł, szkoda. W takim razie trzeba będzie go po prostu wypierdolić do jeziora. Ogólnie widziałem, że jest nowa gra taka typu My Summer Car, taki type shit, polski, O H V, O H V, O H V. Właśnie. Nie, może ją <laughs> kiedyś ogramy. Skończę M S C, czyli tak za półtora roku. Tak poważnie to wolałbym poczekać na jakieś patche najpierw, ale też może być nasty, taka w polskich klimacikach. Widziałem, że na przykład było napisane, że można kata wycinać. Także wiecie, takie nasze polskie kurwa zajęcie. Wyjebać kata komuś. Ogólnie to ja coś zamawiałem, nie? Jakieś części. Nie wiem, czy pamiętacie, bo to było kurwa tak dawno temu. Nie wiem, ta żarówka zaraz jak pierdolnie. Ogólnie powinienem chyba zacząć robić taki, wiecie, skrót poprzednich odcinków. Ja, ja, jak na przykład w Prison Breaku było na początku. Patrząc na częstotliwość tego, jak ja, ja, jak ja to wypuszczam, no to można zapomnieć, co się działo. Ej, ja pierdolę, ty, ja nie wiem, o co chodzi. Jak nie nagrywam, kurwa, to światło normalnie świeci. Jak włączam nagrywanie, ta pierdolona żarówka zaczyna się jebać. O co tu kurwa chodzi? Za duży pobór jest z gniazdka kurwa od komputera? Jak, jak, jak ma większe zużycie kurwa, że to gaśnie? No to o co tu kurwa chodzi, ty? Dobra. I teraz podobno gdzieś tu pod fuel tankiem. Przez. Ja błagam. Nie rób tego. Gdzieś pod fuel tankiem jest to jeszcze na pięć milimetrów. Mamy. Mamy to. Dobra. I... Co tu się stało? Na krzyż to skręcimy, żeby się nie rozjebało może. Gdyby my to zrobili, że ona jedzie i ustawili zbieżność, to kurwa, to mamy gotowy samochód, stary. To już można w palnik dać. Zobacz, ty, radiator jest pusty. Czy ja tego nie zalewałem w poprzednim odcinku? No, możliwe, możliwe. Sprawdźmy wszystko, zalejemy go pod kurek, ja wiem, ja wiem. Ta chłodnica miała wylądować w jeziorze. Tak i tak będzie, nie? Tylko no najpierw musimy kupić nową, zamontować, przejść przegląd i tak dalej. No ja myślę, że nawet lepiej jak będzie zalana. Jak ją wypier... Co jest, kurwa? Ej, co tu się odpierdoliło, ty? Jasny gwint, czekaj, my summer. Dobra, wychodzi na to, że <laughs> płyn chłodniczy strzelił w oczy. Trudno, zdarza się, ale jest triczek, można zapisać grę. Piszemy grę i wczytamy, to powinien ten blindness zniknąć. Nie wierzę, co tu się dzieje. Ja powiem tak, nie? My jeszcze nie zaczęliśmy tak naprawdę grać. My jeszcze nawet samochodu dobrze nie naprawiliśmy. Jedyne, co udało się zrobić, to kurwa przykręcić skrzynię, bieg, znaczy tą... Ja pierdolę głupoty. Handbrake. Stary, a ja już nic nie widzę. Ja pierdolę, auto się rozjeba. Stary, ja tylko nalałem kulanta i auto się rozpierdoliło. O co chodzi? Źle spojrzysz i się rozpierdala ten samochód.
Ej, nie, dobra, bo to już jest kurwa przesada, ty. Kurwa, jestem debil, przecież zapomniałem, że jeszcze tego sanie trzeba włączyć. Kurwa, no tak. O skurwys, tu było w ogóle niedokręcone, stary. Ty, ja się nie dziwię, że to nie jeździło. Chłopaku, to my... Dobra. Dobra, patrz, patrz, patrz. Teraz tutaj skrętka czternastką. Zobacz, jak to będzie pracować. Check this. O kurw. Jedzie, jedzie, no. Ty! I, i, i zobacz! Ej, zobacz, nawet chyba nie ściąga! O nie, ściąga, ściąga w chuj. Dobra, yy, zabraliśmy na warsztat, bo generalnie jest... Nie, błagam. Błagam, kurwa! Ale kurwa, jak to jedzie! Ty. Leje się? O, się leje. Skąd to się może lać, ty? Co to jest? Słyszycie, jak tam napierdala coś w tym silniku? A poczekaj, właśnie, stój. To nie jest tak, że to się leje z tego kurwa gówna? A to się kulant leje. A to ja pierdolę ten kulant, bo do odbioru mam nową chłodniczkę. Znaczy, nie wiem, czy mam do odbioru, tak mi się wydaje. Okej, dobra widzowie, czyli jest nasty. Teraz trzeba... <laughs> Poskładać to gówno trzeba do kupy. Zbieżność ustawić, lampy, wszystko zamontować. Pojechać do sklepu, kupić z dziesięć litrów... Tak, dziesięć mówię. Z trzydzieści pięć, kurwa, litrów kulantu. No i dojechać tam na, na warsztat, nie? Aha, to jest M. Na chuj mi ta zbieżność kół. Przecież jak ja i tak jadę wymieniać koła, nie? No to to, że tam delikatnie coś ściąga, jakie to ma kurwa znaczenie? No przecież no chuj, niech se ściąga. Stary, no to to, że lekko ściąga w prawo, to powiem wam tak, to nawet lepiej. Będzie jakaś przygoda, jakieś wyzwanie po drodze, tak? Żeby się nie rozpierdolić. Najpierw tylnia kanapa, czyli seat rear. I to jest na dziewiąteczki. Niestety musimy na przegląd zamontować wszystko. Ale ja doskonale wiem, co mówiłem. I wszystkie te jebane kanapy zbędne zostaną wyjebane. To trzeba będzie zmniejszyć po prostu masę, jak się tylko da, tak? Nie wiem, czy sam będę ustawiał tą zbieżność kół, czy, czy temu gościowi nie oddam. Wiecie, tego do roboty, jak już kupię nowe koła, znaczy to... To też jest takie, o, kupię nowe koła, kupię nowe koła. No, zobaczymy, czy finanse nam na to kurwa pozwolą, nie? Dziewiąteczka, nasty. No co to kur... No co, co jest kur... Czy ja może wyjadę tym? Nie no, kurwa mać! W następnym odcinku widzę, posprzątamy jak coś, nie? Mam nadzieję, że to się nie pogniotło. I tu pykens, mykens na piąteczki. Tak na początku coś stękałem, ale to be honest, myślę, że dzisiejszy odcinek może być, może być przełomowy w tej serii.
No bo jak to tak idzie, dzisiaj przegląd jak w mordę strzelił, nie? That's it. Chodzi o maskę, no to też plan jest taki, żeby ją wymontować, jak już będziemy, będziemy mieli gotowy samochód do wyścigu. Powód, dla którego chcę wymontować maskę? Lepsze chłodzenie, tak? Nie będzie się tak kurwa grzało. Jeśli się da, to też rozpierdoliłbym szybę w samochodzie jaką. Albo tą od strony kierowcy, albo tutaj tą tylnią. Zapyta się ktoś dlaczego, po co? No jak po co? Dla jaj, nie? Wiecie, ten samochód ma wyglądać, jakby wyjechał ze złomowiska. Kurwa, lamp nie zamontowałem. Planowo grill też wyleci z tego samochodu. Jak coś, to się nie martwcie. Mamy to, widzowie. Kurwa, skręcone. Teraz to powinna być, wiecie, muzyczka jak z Need for Speed Carbon. Ta tyryn, tyn, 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 tyryn. Pozbierajmy najważniejsze rzeczy, czyli weźmy klucze, wrzućmy to na tylnią kanapę. Eee, do tego potrzebuję co? Lewarek, kulant na pewno. Najgorsze jest to, że ja na jednym kulancie nawet nie dojadę prawdopodobnie do sklepu, bo tak bym teraz pojechał, nie? Ja jestem dosyć zadowolony z progresu w tym odcinku. Udało się postawić diagnozę, o co chodzi z tą pierdoloną Satsumą. No i naprawiliśmy ją nawet. Wyszło, że to niechlujne skręcanie po prostu. Ogólnie powiem wam szczerze, że mam całkiem nasty algorytm na TikToku. Naprawdę. Oczywiście to nie jest tak, że pojawił się on z dnia na dzień. No, tutaj zajęło mi to tygodnie, jak nie miesiące, budowanie algorytmu opartego na takiej ciężkiej polskiej patolii. Nie ciężkiej w stu procentach, wiecie, ale, ale jest dużo takiej maksymalnej, kurwa, patolii na tym TikToku, nie? Beneficjenci osiemset plus, kurwa, stary. Jakieś typiary się wyginają, gdzie ich chłop wali sześć lat, kurwa, wyroku, bo dostał dolewkę za, kurwa, włamania do piwnic, nie? Wiecie, takie typu, takiego typu rzeczy. Może kiedyś zrobimy jakiś przegląd TikToka, no tylko że musiałbym to chyba nagrywać z telefonu. Albo po prostu pozapisuję co lepsze i wam pokażę, co tam w trawie piszy. A piszy, kurwa, czasami i to grubo. dziewięć osiem, yy, żarówki, trzydzieści litrów kulantu. I to chyba będzie wszystko. A i żarcie jeszcze, kurwa, ja bym zapomniał. Swoją drogą dalej tutaj ten slot leży. Któregoś odcinka go zabierzemy i wstawimy do garażu. Ja pierdolę, zobaczcie, ten kulant kosztuje sto dziewięćdziesiąt pięć M K. Chuj, dwa wezmę. Dwa wezmę, jeden mamy w chacie, dojedziemy jakoś. Co to leży? O, nasze rzeczy, kurwa! Ty, to jest chłodniczka przecież. Carbul Bulb Light, to wezmę. A miski package. Kurwa mać! Mamy to! Dobra, ej, to wracamy do chałupy. Tylko czekaj, bo ktoś mi kurwa pisał, że ta chłodnica nie przejdzie przeglądu, nie? Ej, ja myślałem, że to się w ogóle odbiera z tego, z warsztatu, nie? Dosłownie wszystko idzie po naszej myśli. Nagrywam dopiero godzinę i trzynaście minut. Godzinę i trzynaście minut. Z czego czterdzieści minut zmarnowałem na to, żeby te śruby podokręcać. Ale jak już dokręciłem, to wszystko się pięknie układa. Naprawdę, widzowie, dzisiaj może być kurwa przegląd zrobiony. Albo i nie, bo w sumie tysiąc pięćset mo- ten koron mamy, a koła mieliśmy jeszcze kupić. Jakby się dało, to ja bym zawiózł mu za cenę złomu ten samochód, który wygraliśmy w karty. Przecież on dalej gdzieś tutaj przy drodze stoi rozjebany. Bo się tym gównem kurwa jeździć nie. Pamiętam, jak wygrałem, jak ja to podjarany byłem, że samochód mamy. Oho, ho, kurwa ma... Mać, no, coś znosi. Nawet nim do domu, kurwa, nie dojechali. Nie dojechaliśmy. Nie dojechaliśmy. O kurwa. Dobra, paczuszka. A w niej?
Co to kurwa jest? Uuu la la, Racing Muffet. Uuu la la, zobacz. Nasty! Kurwa! Montuję to, nie? Ratchet set. A, zestaw kluczyków. Ole, nasty! Co, dotankujemy tą rurę. Chyba dwa kanistry tylko wchodzą. O kurwa, telefon! Szambiareczka, szamba dwadzieścia cztery kropka p l. Dorobimy sobie, kurwa, nas... Nie. Kurwa, co za dzień zajebisty. Wszystko idzie tak jak należy. Kurwa, Satsuma jedzie. Znosi trochę, ale jedzie. Koła wymienimy w tam warsztacie, wiecie, naprawi się, już nie będzie znosić. Do tego jest do wyboru szambo. Do wyboru, do wybrania. Gdzie zostawiliśmy szambiarkę? No pewnie, że pod y, warsztatem. Idziemy sobie Satsumą na warsztat. Zostawimy Satsumę, odbierzemy szambiareczkę. Szambiareczką wypobie... W... Telefonii! Czy ja ci mogę z pub? A w course je! Wszystko się układa, widzowie, dobra. Ale za od odebranie go spod, spod tego pubu też są pieniądze. Bo nie, nie wiem, gdzie on mieszka, to jest trochę, kurwa, mały problem. Ale zaraz sobie mapkę wpiszę i, i tyle, nie? No druga sprawa, że zawsze jak coś, to mam zapisaną grę, także wiecie, można wczytać. To jest przed torami, dobra. Wsiadaj! Mam nadzieję, że on, nie wiem, z kancika to chociaż sypnie, kurwa, bo... <laughs> To, to, nie wiem, no jak, jak ja za jakieś dwie stówy marnego wiozę. Ile? sto trzydzieści, kurwa, koron? Ja się tłukłem, kurwa, całą noc za sto trzydzieści koron, jest przyjebany, przecież to za benę się nawet nie zwróciło. Kurwa, jeszcze do rowu tu się wpierdoliłem, tego brakowało, no. Kurwa! Nie wierzę w to, stary, nie wierzę, nie? Chyba że go tak rozbuję. No, zesram się! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Nie mogło wszystko dzisiaj pójść zgodnie z planem. Nie mogło, kurwa! Nie wierzę, kurwa. Nie wiem, powiem tak, opierdolę go z tych pieniędzy, nie? To już mają jak w banku. Za to, że gość mi dał sto trzydzieści, kurwa, koron, to ja się zrywam w nocy na jego, kurwa, telefon. Jeszcze się w rów wpierdoliłem pod jego domem obsranym. Nie wiem, czekaj, może go tak wysunę, nie? Nie no. No fantastycznie, no. Dobra, poszedł. A. Zobacz, w jakim kurwa ten bus jest stanie, nie? Pomielony kurwa jak mroczek po, po kurwa po jakimś piko. No nie wyjedzie, nie wyjedzie kurwisko, nie wyjedzie nigdy za... By się kurwa teraz tył wpierdolił, no! Nie no. Tego się nie da zmyślić, nie? Zobacz, co się kurwa dzieje, przecież ja coś zaraz rozpierdolę, ja już temperatury chyba dostaję od tego kurwa gówna, jeszcze ten debil się tu kręci, no to kurwa nie łaź tak, tylko pomóż! Ba, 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 można tak...
Nie no. Stary, no. No nie da się tego zmyślić, kurwa. Jakbym nawet próbował, to bym nie zmyślił. Nie mam siły już do tej kurwy, nie mam siły. Ja przeglądy, ja kurwa gówno będę wybierał, nie będę. Bo to jest zawsze kurwa to samo. Zawsze się coś odpierdolić musi, jakieś świństwo ty. W połowie kurwa odcinka. Nie, nie przewrócę go, widzowie, nie da się, nie da się kurwa, muszę wczytać grę. Kurwa no! Nie wierzę, stary, straciliśmy... Znaczy straciliśmy. Wy do chuja straciliście tak naprawdę. Ale ja straciłem, dobre, trzydzieści pięć czterdzieści minut. Zajebiście, nie? Ogólnie nie jadę po niego drugi raz. Nie jadę, pierdolę to, jadę po szambo. Jak on ma mi zapłacić sto dwadzieścia kurwa koron czy, czy jakieś takie rzeczy, niech spierdala, niech sobie sam jedzie. Wiem, wiem, trzeba po niego jeździć po to, żeby dowiedzieć się, gdzie są te pierdolone pieniądze. W dupie mam te kurwa pieniądze w tym momencie. Zanim do tego dojdzie, to kurwa minie jeszcze dziesięć odcinków. Babka do kościoła. Spierdalaj babka, kurwa. Nie mam czasu, muszę jechać szambo wybrać. Będzie pre pierwszy taki z prawdziwego zdarzenia test tej Satsumy, czy ona w ogóle gdziekolwiek tak naprawdę dojedzie, bo może się okazać, że ja za dwa zakręty się rozpierdolę nią na drodze, że zgaśnie i tyle. Znowu telefon? Co tam się dzieje? Oczywiście. Szamba dwadzieścia cztery kropka p l, tak to my. Nie ma sprawy. Tutaj mamy jedną szambiareczkę, tutaj mamy drugą szambiareczkę na Sti. To Satsuma w ogóle mocy nie ma, przecież to jedzie gorzej niż motorynka. A może dlatego, że tak ściąga w sumie, nie? Może koła trom czy coś. Chuj tam. Na ręcznym nie jadę, nie. Temperatura też rośnie. O kurwa mać. Ja, ja tylko w lewo kręcę. Zobacz, jak to kurwa telepie, stary. No może na asfalcie tak nie będzie ciągło, no ale no. O kurwa, pali się! Ej, otwórz maskę! Ja pierdolę. Ej, myślicie, że to pojedzie jeszcze, czy, czy, czy już koniec? Dobra, połówkę chociaż zaleję. Czy zobaczę, czy to w ogóle pali. Ej, jedzie! Kurwa, chłop. Nie, ej, nie, wczytajmy save'a. Nie, nie, nie. Sta- Robię tak, że wykręcam tą pierdoloną chłodnicę. Biorę tą starą chłodnicę ze sobą. Zainstaluję sportóweczkę i ewentualnie się to zmieni na miejscu. Bo inaczej nie ma szans dojechać. Nie ma takiej możliwości, kurwa. A było dobrze, stary, było dobrze, nie? Ale to za mocno cieknie, o, żul dzwoni. Niech mnie, kurwa, w pompkę cmoknie, nie jadę po... Odłączam, odłączam telefon. Przecież nie, bo jak z szambem zadzwonią rano. Odłączam jednak ten telefon. Pierdolę ten telefon! To jest sprzęt, chłopaku. Zaraz tu podłączymy te rurki i będziemy pracować. No kurwa, kolejny telefon? Stary! Ja dwa odcinki na szambiarce robiłem i nic. A teraz kurwa telefony back to back to back. Spróbuję te kółka na, nastawić.
Moving. One.
No, wheel stops moving, to już.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Mniej więcej jest okej. Dobra, mniej więcej, nie wiem w sumie, czy jest dobrze, bo trochę popierdoliłem się w liczeniu. To nawet jakby trochę mniej spierdalało, to już będzie kurwa sukces, nie? Delikatnie tylko spierdala na prawym. Dobra, tak się dojechać, jedziemy. Ty i zobacz! Jakoś mocy nabrało jakby, nie? Ale nie, coś mi się grzeje ten silnik, stary, zobacz. Ja odjechałem kawałek od domu, już miałem ponad dziewięćdziesiąt stopni tutaj na budziku. Kurwa, coś, coś mi się tu nie podoba w tym samochodzie. Wiecie co? Ja tą Satsumę chyba zostawię na razie. No mówię poważnie. I po prostu pojadę w pizdu wybierać to szambo, zarobimy pieniądze, zamontujemy tamten kulerek po prostu na haku, ja przeciągnę ją, żeby on mi ją naprawił, żeby podbił mi przegląd i, i chuj, no i tyle, nie? No, rozjebała się, tak? No zobacz. Rozjebała się. Haha! Ja, ja nie wiem, coś stało, coś zaczęło pukać, kurwa, i się rozdupcyła. Ja pierdolę. Nie, no mam dość tej kurwy. Powiem tak, wczytuję grę, czekam na telefony z szambem, wybieram szambo, a tą Satsumę zostawiam na podwórku i, i tyle. I nie będzie dzisiaj przeglądu. No nie będzie, no ale jak ma być, no jak to jest spierdolony znowu samochód, nie? Nie wiem, nic kurwa nie zrobiłem, stary, złego, no, no co zrobiłem? Kulerek wymieniłem, dalej spierdolone, nie? No bicia przynajmniej w kołach nie było, to chociaż jedno kurwa mi wyszło. Dobra, już prawie na miejscu, nie? Zaraz wybieramy to szambo, pach, pach, byle jak szybciutko. Kurwa, tankujemy i jazda, nie? Dobre pytanie, gdzie ja mam te szambo wybrać? Bo jedno jest tam i pewnie ten gość tam stoi. O, zobacz, siedzi, kurwa, gnida bez koszulki. Co oni tam, kurwa, robią, że się znowu zapchało? Przecież kiedy ja to wybierałem? Żeby nie było. Gra była wtedy zapisana, moi drodzy. Szybka akcja i spierdolka dalej, bo to nie ma czasu. Gdzieś obok chyba był ten drugi.
Oikein paljon, et viittasit tehdä tämän.
Dobra, ile? tysiąc dwieście, dzięki.
Mä olen tyytyväinen.
Czy jakoś tak brało? Gdzieś tu się kładło, nie? O, dobra. tysiąc dwieście, no to to jest nasty, nie? Jeszcze dwa tysiące czterysta w takim razie mamy do zarobienia. Wydaje mi się, że tyle nam wystarczy. Oho, wybrało się. Ile? tysiąc dwieście. No, mógłby dać tam z dwie stówki ekstra, no. Ale dobra, dobra. Jeszcze pyk, klapkę zamkniemy. Dobra, starczy. Ile to wyszło? Kurwa, osiemset. A nie, trzy stówy.
Ei kun sinäkö se vaan
Nieważne, coś, coś kurwa popierdoliło mi się. Dobra, co ja bym chciał? A, hunger. Co ja jeszcze chciałem? Nie ma juice, kurwa, koncentratu. Ja nie wiem, kiedy to się planuje odświeżyć. Ja chyba nie planuję. Strasznie to wkurwiać zaczyna, nie? Dobra, jedziemy na chatę. Um, klepniemy sobie piwko, wiadomo. W ogóle muszę się widzowie pochwalić, że przed chwilą nam stuknęły trzy godzinki nagrywania.
Jest progres, co? Nie wiem czemu tą szambiarkę tak znosi czasami, jakby ona się zaczyna tak ślizgać. Ten samochód w gridzie, co Rafonix jeździł, co rozpierdolił klawiaturę i Kinga wpadła, awanturę zrobiła. Kurwa mać! No o czym mówiłem? Ja pierdolę! Nie wierzę, nie, nie wierzę. Co miałaś mieć? Nic nie miałaś mieć. Ja naprawdę starałem się jechać normalnie, ale to się kurwa cały czas kołysało. O. Proszę bardzo. I tu jest równie. O. A chuj z rowem, no. A pierdolę, już mnie rozjebie przy tej grze. Nie wiem, no tu wszystko idzie dobrze i za chwilę kurwa coś się musi odpierdolić. Nie dziwcie się, że to M S C się nie pojawia stary trzy razy w tygodniu. To trzeba odchorowywać kurwa dwa tygodnie taki kurwa pierdolnik, co tu się dzisiaj dzieje. Proszę. Jest, jest, jest widzowie, obróciła się. Aby teraz w tym rowie jebanym nie została, nie? Żeby dało się wyjechać, będzie nasty. No tak, wszędzie tu kurwa rowy jakieś pierdolone są w tej grze. Rowy, dołki kurwa, jakieś gówno. No i chuj, się wypierdoliła na bok. Spojebane kurwa, jest tak pojeba... Nie powie mi nikt, że jest inaczej, no. Zobacz, jak to się kurwa wygina. Kurwa, no. Zaraz coś przypierdoli w tą szambiarkę, będzie po wszystkim. Nie! O kurwa, co tu się stało? Autobus się wpierdolił. Dobra, ty! Poszło chyba. Błagam, żebym teraz tylko wyjechał stąd. Rozpędzę się, wrzucę dwóje i będę musiał przelecieć stary przez ten rów, nie? Przecież lepiej, będę jechał po prostu prosto i może tam, nie wiem, ten rów się skończy w końcu na chwilę. dwadzieścia minut prawie tą szambiarkę obracałem, nie? Ja nie wiem, co mnie jeszcze przy tej grze trzyma. Nie mam pojęcia. Czy ja coś sobie chcę udowodnić? Ja pierdolę. Nie, to jest żałosne, nie? Ja pierdolę! Siłowałem się dwadzieścia minut z tą pierdoloną szambiarką tylko po to, żeby zajebać w jakieś drzewo. Myślałem, że to są krzaki, przez które mogę przejechać. Ale nie, to było drzewo, a ja nie zapiłem pasów i miałem rozjebaną szybę. Nie wiem, czy ta szyba ma na to wpływ. Nie wierzę! Kurwo, nie wierzę! Znowu tu się wyjebałem! Nie, kurwa, Donest, pierdolę to, nie? Widzowie, no, przysięgam, jeszcze dziesięć minut i rozpierdolę coś. To, to już jest, już jest, już, już jest pałka tak przegięta. Co wam powiem, tyle, nie? Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Kolejny film niebawem. Jeszcze w tym roku, nie? O, co? Wszystkie linki w opisie, zapraszam na Discorda, tam powiadomienia są o filmach, jak wrzucam. I to tyle, nie? Amigos Gang dziwko. You know how I can. A G K bro, boys. Na razie.